Witajcie, to z pewnością temat i ciekawostka dla użytkowników samochodów z silnikami wolnossącymi, a w szczególności dla tych, którzy są zainteresowani, żywo zainteresowani dokonaniem jakichś sensownych, bezpiecznych, efektywnych zmian. Jak można było zobaczyć, dwa Fiaty Tipo to taki nasz test z uwagi na wyjazd na Barbórkę Warszawską. Jeden seryjny, drugi z naszym pakietem. No i ten jeden z naszym pakietem też brał udział jako samochód zapoznawczy, służył załodze podczas rajdu Barbórki Warszawskiej. Oczywiście, jeżeli chodzi o efektach, to sami zawodnicy chcieliby Wam przekazać i to będzie już w następnym odcinku. Natomiast dostaję cały czas pytania, czy to faktycznie jest możliwe, czy faktycznie będzie jakiś efekt, w ogóle jak to możliwe, żeby, nie wiem, bez chip tuningu, bez zmian mechanicznych dokonywać zmiany. Proszę zobaczyć. To jest ten egzemplarz jeden cztery Fiat Tipo, bazowo dziewięćdziesiąt pięć koni, elastyczność drugi bieg, od tysiąca obrotów. A teraz zobaczcie trzeci bieg, elastyczność od tysiąca obrotów. Z pewnością różnicę zobaczą skrupulatni użytkownicy, a w szczególności mający takie samochody. Natomiast ta zmiana elastyczności w zakresie użytkowym, tak do czterech tysięcy obrotów, jest kolosalna. To jest po prostu inne auto, a to jest zakres najczęściej nam jako użytkownikom potrzebny, czy to w cyklu mieszanym do wyprzedzania, czy też w cyklu miejskim, po prostu ogólnie bardzo, bardzo potrzebny zakres. Także e, tak, no i zobaczcie, e, jeżeli chodzi o to, jak to mniej więcej wygląda pod maską. Jeden z użytkowników e, nawet zadał takie pytanie e, jednej z firm tuningowych, e, która no, odważyła się odpisać, bo niektóre twierdziły, że, że nic się nie da, więc, więc jakby nie mają tutaj żadnej, żadnego rozwiązania. Natomiast to, że, że nie, no, chip tuningu nie ma sensu, ale oczywiście można w jakiś sposób zyskać z dwadzieścia pięć koni, jednakże trzeba dokonać szersze zmiany mechaniczne, czyli inne wałki rozrządu, modernizacja głowicy, cały wydech z, z kolektorem sportowym oczywiście, z, z tak przysłowiowym baranem, korektor rurowy, zmiany oczywiście w dolocie i zmiana komputera. I wtedy można dwadzieścia pięć koni. To jest niesamowite, ponieważ ten egzemplarz, który, który właśnie widzicie, tak naprawdę on ma ponad sto trzydzieści koni i ma seryjny wydech, ma seryjny komputer, nie ma chip tuningu, Ma drobne zmiany, jeżeli chodzi o, o dolot i, i zmienione konstrukcyjnie też świece zapłonowe. No i z elektroniki to tylko moduł D B W. Poza tym jest to temat związany z tarciem, czyli technologia MyNano, jeżeli chodzi o dodatki do olei fuzji olejowej. No i to, co mogliście zobaczyć, odpowiedni separator oparów. Tyle. I działa. I daje duży efekt. Także zainteresowanych jak najbardziej zapraszam do bezpośredniego kontaktu, jeżeli macie inne samochody dla wyjaśnienia, a zainteresowanych wrażeniami od, no można powiedzieć, rajdowych testerów, to zapraszam do następnego odcinka. Dziękuję i do usłyszenia, zobaczenia.